Love fist fury, we'll take any pussy, our love rockets do all the rounds.
Relocated now to St. Francis's Folly, new temptations torment me. Rumour amongst my fellow brothers.
Amongst my fellow brothers is that entombed beneath our monastery is the body of Tihocan, one of the three legendary rulers of the lost continent Atlantis, and that with him lies his piece of the Atlantean Scion, a pendant divided and shared between the three rulers, which curbs tremendous powers. Powers beyond the Creator himself. My toes sweat at such possibilities, lying so close to my mortal self. Each night I beat myself rid of these fantasies, but it is indeed a test.
Pierre, you litterbug.
Siemano, z tej strony Pajdak z LamGamesTV. Tym razem zaczynamy etapy w Grecji. Opuściliśmy już Peru. Idziemy poszukiwać dalej kolejnych części Scionu. Już na samym wstępie atakują nas dwa lewki. O, idzie też i drugi. W ogóle ten etap, który teraz mamy, jest jednym z najbardziej skomplikowanych w całej grze. Dużo będzie tu skakania i kombinowania, ale pokażę wam, jak to zrobić w miarę sprawnie. I otworzyły nam się drzwiczki tutaj. Mamy nowych przeciwników. Wcześniej były lewki, tutaj jeszcze mamy goryle do tego. No tak, więcej was matka nie miała.
Dobra. Tą wajchą otworzyliśmy. Otworzyliśmy, nie wiem co otworzyliśmy. Otworzyliśmy coś, co wypuściło jeszcze jednego goryla. Chłopaku, puść mnie. Mnie zabije jeszcze. Przez idiotę straciłem połowę HP. Po tej stronie nie mamy nic. O! A to jest Pierre, kolejny ludzki przeciwnik. Kolega Larsona. Będziemy go ścigać przez całą Grecję, ale mi się przycina. No gdzie on jest? Uciekł skubany już. Dobra, ja sobie wezmę apteczkę, bo straciłem sporo HP. Teraz musimy przysunąć klocek na drugi taki symbol. I otworzą nam się drzwi u góry. Teraz największy problem stanowi nam dostanie się do celu. Jak widzicie, stąd do góry nie doskoczymy, a jak tam skoczymy i później na następny klocek, to nie doskoczymy tam również. Także musimy znowu przesuwać tego klocka do samego końca. Teraz powinno nam się bez problemu udać doskoczyć tu. I także się też stało. I teraz na ten daszek z przodu. I tutaj już bez kłopotu, z półki na półkę. Tam mamy apteczkę dużą, ale znam moje możliwości, że nie doskoczę tam, dlatego nie ryzykuję. I jeszcze jeden skok. Dobra.
Teraz mamy jazdę po krawędzi niczym Tony Hawk. A tu mamy krokodylka. No ale ja sobie na razie wejdę tutaj do tej dziury, bo to jest sekret. Jak przesuniemy tą wajchę, to pomieszczonko, gdzie pływa krokodylek, nam się osuszy. I takim oto sposobem dotarliśmy do głównej partii tej misji, czyli do pomieszczenia z czterema komnatami. Każda jest zaznaczona innym imieniem. Tutaj mamy akurat Neptuna. Oczywiście, żeby otworzyć drzwi, musimy znaleźć wajchę. A w każdym z tych pomieszczeń znajduje się jeden klucz, który nam otworzy pomieszczonko na dole. To są nietoperki na górze, zaraz się obudzą pewnie. No jaki jest, goni mnie. Także teraz musimy sobie jakoś inteligentnie schodzić na dół. Jeszcze słyszę jednego, ale nie widzę go. Widzę. Inteligentnie musimy schodzić na dół i otwierać sobie drzwiczki po kolei. Te nam otworzyły drzwi do pomieszczenia Tora. Tu mamy drzwi Atlasa. A te otworzyły nam drzwi do Damoklesa. O, jestem już przy pomieszczeniu z Torem. By się przydała jeszcze jedna wajcha, abyśmy już otworzyli wszystkie komplety drzwi. Ale zaraz, zaraz. Nie, myślałem, że to wajcha tam była. Spadnę czy nie spadnę? Nie spadnę.
O! Jest jeszcze jedna wajcha. I Neptuna to na samej górze nam otworzy. Skoro już mamy wszystkie pary drzwi pootwierane, to ja sobie zasejwuję znowu grę. Jak ktoś ma patent, jak ustawić EPSX, żeby ta gra tak nie cięła przy nagrywaniu, to dajcie opis jakiś czy coś w komentarzu. Idę najpierw do Damoklesa. Fajny jest tu patent z mieczami, które jak widzicie są na górze, lecz jak weźmiemy klucz, zaczną na nas spadać. O, i to jest pierwszy z czterech kluczy, które musimy zdobyć. A tu na górze mamy małą apteczkę i naboje do shotguna. Jakby to był Tomb Raider 3, to by nie stanowiło to większego problemu, bo Lara tam już miała opcję biegania. Au. Ładnie mnie przyciął. Wykorzystam apteczkę. Nie dam się. Dobra. Pierwszą komnatę mamy załatwioną. W ogóle jeszcze wszystkie drzwi nam się nie otworzyły. Zapomniałem, że na dole mamy, ale życia straciłem, ale przeżyłem. Tu mamy przecież jeszcze jedną wajchę, która nam otworzy drzwi do Atlasa. Jak widzicie, to jest właśnie... Tu są sloty na 4 klucze, a to są drzwiczki, które się odblokują po wsadzeniu 4 kluczy. A użyję sobie save'a, bo sporo ich tutaj. Zając życie, to zaraz mnie coś zabije. Także wracamy na górę. Uda się, czy się nie uda? O, udało się za pierwszym podejściem. Zawsze miałem problemy ze wskoczeniem. Tutaj nietoperz. I drugi nietoperz. Jak ja mam mało HP. Dużą sobie wezmę. Dobra, skaczemy. Teraz, żeby dostać się na wyższe poziomy, musimy przeskoczyć tu, jakbyśmy szli do Damoklesa. W ogóle powinienem ten etap chyba zacząć od dołu przechodzić.
Podchodzimy sobie do półeczki. Nie możemy zrobić z rozbiegu, bo skoczymy na dół. I łapiemy się tu. Save'a jeszcze nie biorę, wezmę go po ukończeniu etapu utora. Cały patent polega na tym, że musimy działać bardzo szybko, ponieważ jak staniemy na któryś z tych klocków albo koło niego, to popieści nas prąd. O, jak widzieliście, o i znowu. Podwójne popieszczenie, tego mi było trzeba. I znowu apteczka. Jeju. Tutaj mamy patent z młotkiem. Jak staniemy na ten znaczek, młotek zaczyna się ruszać. Musimy wyczuć moment, o, udało mi się wyczuć go od razu, że młot spadnie i naszym oczom ukaże się klocek, którego musimy dopchnąć, żeby się dostać na górę. I z drugim klockiem, który się tu pojawił, musimy wykonać sytuację taką samą. Świetny soundtrack. Szkoda, że ta pioseneczka nie leci cały czas. Dobra, udało się. Oj, mała apteczka. Przyda się na moje powroty z prądowni. I teraz musimy wykonać super mega unikalny dobry skok. Łap się, łap się, łap się, łap się. Dziękuję ci. I tak oto naszym oczom się ukazuje drugi klucz. Teraz, żeby inteligentnie zejść się nie zabić, skaczemy sobie do tyłu. Chwytamy się i się puszczamy. Trochę HP stracimy. Ale dalej mamy pół HP, które uzupełni nam znaleziona przed chwilą apteczka. I teraz czeka nas najgorszy powrót w historii ludzkości. Skacz, Lara, skacz! Dobra, dobra. Biegnę do save'a. Jest mój ukochany save point. Także zostały nam jeszcze dwie pary drzwi. Dobra. Teraz musimy się jakoś wspiąć na górę, czyż nie?
A żeby to zrobić, trzeba przeskoczyć na drugą stronę. O, dobrze mi idzie. Ale tu tych nietoperzy jest. Dobra. Fajnie, że co chwilę jest kryształ od save'a. Nie będę musiał tego powtarzać po 15 razy. O, tutaj mamy drzwi Atlasa. Sobie pukawki przygotuję. Mamy goryla. Goryle są dobre. W sumie dużo obrażeń nam nie zadają, o ile im się uda w ogóle nam zabrać obrażenia. A łatwo je rozwalić. A i tutaj mamy już, przypominam sobie, kulka. I skaczemy do tyłu, skaczemy do tyłu. Teraz ostrożnie skaczemy do tyłu, się łapiemy. Kulka, spadniamy, mamy apteczkę. I teraz sobie dochodzimy tutaj, gdzie mamy półeczkę w ścianie. Jeszcze raz. I mamy kolejny kluczyk. Już trzeci. Także zostały nam jeszcze jedne drzwi u Neptuna. I będziemy już pod końcem etapu. Oczywiście skorzystam sobie z dobrodziejstwa save pointu. I lecimy na pięterko. Gdzie jest nietoperz? Słyszę go. Słyszę, ale nie widzę. Zanim on mnie znajdzie, to ja sobie przeskoczę. Za wcześnie, ale Lara się złapała. Ej. Ej, dwa. Aż dwa. I trzeci jeszcze? Dobra. Znowu mam mało życia. Jej, ja na tej misji stracę chyba wszystkie apteczki. Dobra. Skaczemy. Zostały nam ostatnie drzwi.
I znowu ścieżka dźwiękowa się włączyła. Sobie zobaczę, co jest w innych pomieszczonkach, zanim... Aha, nic nie ma. Dobra, zmyła. <laughs> Także skaczę sobie do wody. O, głęboko. Dobra. Wajchencja jest. To jest dobrze. Pewnie ta wajcha otworzyła nam kolejny już ostatni klucz. Także teraz musimy znowu jakoś inteligentnie zejść na sam dół, aby zamontować wszystkie kluczyki w slotach. Tak prawdę powiedziawszy, najtrudniejszy to chyba był klucz od Tora do zdobycia. Przez te pioruny na początku. Dobra, dobra, zbłądziłem. Teraz trzeba znaleźć jakiś złoty patent na zejście na dół. No tak to nie zeskoczę. Dobra, spróbuję zrobić to w mniej więcej taki sam sposób, jak przyszedłem. To będzie chyba najlepsze rozwiązanie. Dobra. O, na dole jakieś zwierzaczki się odzywają. Aha, jeszcze. Czyżby to nasz koleżka Pier? Dobra, najpierw lewka rozwalę. A, jest jeszcze drugi, widziałem go kątem oka. Dobra, ja chciałem lewka rozwalić. Ale jak już ten się nawinął, to i go rozwalę sobie troszkę.
Dobra. Lwiątko nie żyje. Tamten idiota jest gdzieś jeszcze, czyż go nie ma? Ja nie wiem, którędy on w ogóle ucieka. Nie ma go. Także zaczynamy montowanie kluczy.
No.
A. To będzie tor. W ogóle za pierwszym razem jak grałem, to sobie oczywiście chodziłem i każdy klucz po kolei wsadzałem, co było istną głupotą. Lepiej jest uzbierać od razu 4. I się tu przejść. Dobra. Jeszcze dwa kluczyki. Tu będzie Neptun. I Damokles. I otworzyły nam się wrota, które zwiastują koniec etapu. I takim oto sposobem, wow, aż w 20 minut dokończyliśmy St. Francis Folly. Także witam, widzimy się w następnym odcinku, który będzie nosił tytuł Koloseum. Trzymajcie się, na razie.